Panie Marszałku, Pani Prezes, Wysoka Izbo. Chciałbym zadać pytanie, bo jesteśmy w punkcie pytania, o postanowienie tymczasowe Trybunału Konstytucyjnego z dnia 15 stycznia 2024 roku, sygnatura akt TS 9/24, w którym Trybunał Konstytucyjny nakazał prokuratorowi generalnemu i wszystkim organom władzy publicznej powstrzymanie się od jakichkolwiek działań umożliwiających wykonywanie przez Dariusza Barskiego uprawnień, zadań i kompetencji przysługujących prokuratorowi Prokuratury Krajowej w stanie czynnym oraz pełnienia funkcji prokuratora krajowego, w tym powstrzymania się od realizacji i wykonania postanowień pisma prokuratora generalnego z 12 stycznia 2024 roku. Chciałbym zapytać panią prezes, czy to jest postanowienie ważne Trybunału Konstytucyjnego, czy to jest jakiś tam śmieszny akt, jak tutaj dzisiaj było podnoszone, czy jaki status ma ta sprawa, bo mówimy o wielkim kryzysie konstytucyjnym, ponieważ niektórzy zachowują się tak, jakby w Polsce nie było trójpodziału władzy, tylko był dwupodział władzy realny, czyli rząd i prezydent, i jedyną osobą, która w chwili obecnej jest w stanie blokować wariactwa tego rządu, jest pan prezydent, bo na to jeszcze nie wymyśliliście obejścia i próbujecie wyłączać kolejne instytucje państwa polskiego, których nie kontrolujecie i których nie możecie przed wyborami prezydenckimi przejąć, w tym przypadku Trybunał Konstytucyjny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani.